Kiedy na zewnątrz dokucza smog, a w domu masowo korzystamy ze sprzętów elektronicznych, jakość powietrza w domu spada. Z tego powodu, niezależnie od tego, gdzie mieszkamy, warto o powietrze w domu zadbać. Najprostszym sposobem na oczyszczanie powietrza w mieszkaniu są rośliny doniczkowe. Dzisiaj sprawdzimy, które rośliny są pod tym względem szczególnie skuteczne. W tym celu porozmawiamy z ekspertem z Centrum Ogrodniczego Jukka w Tarnowie Podgórnym. Elektronika, a nawet farby i lakiery, to wszystko powoduje emisję szkodliwych substancji. Proszę powiedzieć, które rośliny potrafią je skutecznie absorbować.
Pierwszą rośliną, którą chciałbym polecić, jest skrzydlokwiat. Roślina jest dosyć trudna w uprawie, ponieważ wymaga dużo podlewania, wymaga zraszania oraz przecierania liści ściereczką, ponieważ zbyt duże zanieczyszczenie liści powoduje mniejsze pochłanianie substancji toksycznych. Roślina wymaga miejsc półcienistych, nie powinna stać na słońcu. Jeśli chodzi o podlewanie, powinna mieć stale wilgotne.
Jakie jeszcze rośliny mógłby Pan polecić?
Kolejną rośliną, którą chciałbym polecić do takich miejsc, jest epipremium, zwane również inaczej Scindapsus. Roślina, która dorasta do kilkunastu metrów długości. Rośnie zarówno w miejscach słonecznych, jak i w rozproszonym świetle. Nie wymaga zbyt częstego podlewania.
A jeśli chcemy otrzymać taki prawdziwy zastrzyk tlenu, to którą roślinę by Pan wybrał?
Kolejną rośliną, która produkuje bardzo dużo tlenu, jest areka. Tutaj mamy mały egzemplarz. Jest to roślina, która nie wymaga zbyt częstego podlewania. W zasadzie grunt powinien być lekko wilgotny. Miejsce, w którym ona najlepiej rośnie, jest to półcień.
Jeżeli zdarza nam się zapomnieć o podlewaniu, nie mamy czasu na pielęgnację, to którą roślinę by nam Pan polecił?
Taką rośliną jest z kolei Sansevieria. Roślina bardzo mało wymagająca. Rośnie zarówno w miejscach słonecznych, jak i cienistych. Niektóre odmiany znoszą bardzo niskie temperatury. Jednak optymalną dla nich temperaturą jest temperatura 18 i więcej stopni. Jeśli chodzi o podlewanie, podlewamy ją tak naprawdę niewiele, gdyż nadmiar wody akurat tej roślinie szkodzi.
Aby efekt oczyszczania powietrza był optymalny, w salonie czy biurze warto mieć od kilku do nawet kilkunastu roślin w przypadku mniejszych okazów. W przypadku większych wystarczą 2 lub 3 na osobę. Z kolei w sypialni warto postawić na rośliny, które właśnie w nocy pochłaniają dwutlenek węgla. Mowa na przykład o wspomnianej wężownicy czy o popularnych i efektownych storczykach, sukulentach i kaktusach.